Każdy z nas słyszał to choć raz. Weź witaminę C, szybciej wyzdrowiejesz. Ale czy to naprawdę działa? Dziś przyjrzymy się jednemu z najbardziej znanych mitów zdrowotnych i sprawdzimy, jak ma się on do badań naukowych. Wszystko w prostym, zrozumiałym języku. Mit o cudownym działaniu witaminy C nie wziął się znikąd. Za wszystko odpowiada jeden bardzo znany naukowiec. W latach siedemdziesiątych laureat Nagrody Nobla Linus Pauling twierdził, że witamina C może zapobiegać przeziębieniom i je leczyć. Idea była atrakcyjna, prosta i szybko się rozprzestrzeniła. Problem? W tamtych czasach nie mieliśmy tylu badań, ile mamy dzisiaj. Mimo że wiele późniejszych analiz nie potwierdziło tych efektów, mit został na dobre i funkcjonuje do dziś. Czy witamina C zapobiega przeziębieniom? To jedno z najczęściej zadawanych pytań i odpowiedź jest trochę rozczarowująca. Dla większości ludzi witamina C nie zmniejsza ryzyka złapania przeziębienia. To fakt potwierdzony wieloma analizami przeglądowymi, czyli nie działa jak tarcza ochronna. Ale jest jeden wyjątek. Badania pokazują, że osoby narażone na duży wysiłek fizyczny lub ekstremalne warunki, sportowcy wysokogórscy, maratończycy, osoby pracujące na mrozie, mogą mieć mniejsze ryzyko przeziębień przy regularnej suplementacji. Dla przeciętnej osoby efektu profilaktycznego nie ma. A co jeśli już zachorujesz? Tutaj sytuacja wygląda trochę lepiej, ale wciąż bez fajerwerków. Regularne spożycie witaminy C może skrócić czas trwania przeziębienia, ale zwykle o około osiem do dwunastu procent. Czyli jeśli chorujesz pięć dni, możesz skrócić chorobę o pół dnia. Jeśli siedem dni, to o jeden dzień. To jest efekt, ale niewielki. Warto podkreślić jedną rzecz. Ten efekt dotyczy osób, które już wcześniej przyjmowały witaminę C regularnie, nie tych, które zaczęły brać ją dopiero po wystąpieniu objawów. Czyli jeśli bierzesz ją dopiero wtedy, gdy kichasz, kaszlesz i masz gorączkę, to efekt jest minimalny albo żaden. Co z megadawkami witaminy C? W internecie krążą też informacje o tak zwanych megadawkach. Kilka gramów dziennie, ogromne porcje, mające rzekomo supermoc. Badania jasno pokazują, że bardzo wysokie dawki nie przyspieszają leczenia. Mogą natomiast zwiększać ryzyko działań niepożądanych u niektórych osób. Witamina C to ważna substancja, ale nie jest magicznym przyciskiem wyłącz chorobę. To, że witamina C nie działa jak lek przeciw przeziębieniu, nie oznacza, że jest niepotrzebna. Wręcz przeciwnie, odgrywa ważną rolę w działaniu układu odpornościowego, uczestniczy w funkcjonowaniu komórek odpornościowych, w regeneracji antyoksydacyjnej i w gojeniu tkanek. Ale to rola wspierająca, a nie lecznicza. Można powiedzieć tak, witamina C to dobry pomocnik, ale nie główne narzędzie walki z przeziębieniem.
W praktyce wygląda to tak. Witamina C nie zapobiega przeziębieniom u większości ludzi. Może nieznacznie skrócić czas trwania choroby, jeśli przyjmujesz ją regularnie. Nie zadziała jak awaryjna tabletka na już istniejącą infekcję. Jej rola jest wspierająca, nie lecznicza. Dlatego nie powinniśmy traktować jej jak leku na przeziębienie. To raczej element ogólnego dbania o organizm. Podsumujmy w najprostszy sposób. Witamina C jest potrzebna, ale nie działa jak tarcza chroniąca przed przeziębieniem i nie skraca choroby spektakularnie. Jej rola to wspieranie organizmu, nie leczenie infekcji. To jeden z najbardziej rozpowszechnionych mitów i warto go znać. Daj znać w komentarzu, który mit zdrowotny mam wyjaśnić następnym razem. Subskrybuj, żeby nie przegapić kolejnych odcinków.